W związku ze zmianą przepisów dotyczących bezpieczeństwa imprez masowych, każdy klub piłkarski w Polsce musi spełnić pewne wymogi związane chociażby z systemem monitoringu na stadionie. Na stadionie w Białymstoku zainstalowano osiem, myślę, że najnowocześniejszych kamer wchodzących w skład systemu iVigilon. Są to kamery pięcio- bądź dwumegapikselowe. Jakość obrazu jest naprawdę rewelacyjna. Te kamery mają za zadanie kontrolować całą imprezę masową, dbać o bezpieczeństwo poszczególnych kibiców, którzy na tej imprezie przebywają. Mamy również trzy mikrofony kierunkowe, które pozwolą na ewentualną rejestrację materiału audio. System iVigilon będzie systemem dedykowanym dla nowego obiektu. Jest to system, myślę, że jeden z najnowocześniejszych obecnie w Polsce. Jest kilka stadionów, które na tym systemie obecnie pracują. System nie stwarza większych problemów w obsłudze. Jeśli chodzi o obsługę tego systemu, obsługują to nasi pracownicy klubowi, którzy właśnie w dniu dzisiejszym odbywają szkolenie w związku z obsługą tego systemu. Na stadionie jest, są dwadzieścia dwie kamery, w tym osiem kamer, które spełnia najwyższe standardy techniczne.
Jest to system oparty o kamery I P. Są to kamery megapikselowe, pięciomegapikselowe oraz dwumegapikselowe, z czego cztery kamery są kamerami obrotowymi. Kolejne cztery są to kamery pięciomegapikselowe, które obserwują trybuny boiska. Zainstalowany system, jak i kamery, które wchodzą w skład tego systemu, są bardzo proste w obs-, w obsłudze. Dają możliwości tutaj dla operatorów bardzo precyzyjnego zbliżenia na twarz kibica. Możemy praktycznie zobaczyć każdy zakątek boiska, jak i trybun. Zapisany materiał możemy w bardzo prosty i szybki sposób przesłać w jakiekolwiek miejsce, z tego względu, że jest to system oparty o sieci I P. A możemy równie dobrze wydrukować to na miejscu.